Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, bo to pomaga rozwijać cały kanał. Dzięki serdeczne. No oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, lecimy z promocją, lecimy z konkursem, reprezentacje, czyli trzy podstawowe kupony za stówę i mamy dzisiaj dwa takie mocniejsze, za mocniejsze stawki, grane kupony. Więc lecimy. Jeżeli ktoś chce sobie przewinąć do typów, to śmiało przewijać, a ja lecę ze standardowym układem filmu. Promocja dla nowych graczy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiałem 50. Tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić. W tej promocji chodzi o to, że nie trzeba obracać. Nieważne, czy jest zwrot, czy wygrana, nie trzeba obracać i to w tej promocji jest najlepsze. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja dosłownie 2 minuty i można sobie tworzyć pierwszy, oby zwycięski kupon. Zanim przejdziemy do kuponów, zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku, ponad 90 tysięcy typerów, także jest co tam sprawdzać. Praktycznie codziennie jest mnóstwo typów i kuponów. Link jest w opisie pod tym filmem, serdecznie zapraszam i oczywiście lecimy z konkursem. Jak zawsze jest 5 do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem. W komentarzu dopowiedzcie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Rumunią a Islandią. Świetne, świetne widowisko się zapowiada. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. No i teraz przechodzimy już do typów. Tutaj trzy pierwsze kupony, takie dosyć zachowawcze. Chłopacy grają dosyć bezpiecznie, bo reprezentacje to jest ogólnie ciężki orzech do zgryzienia moim zdaniem. Szybkie podsumowanie, jak to wygląda od początku miesiąca. Wszyscy grają płasko za 100 zł i zaczynamy od kuponu Artura. Tutaj mamy dubla na 215 zł, czyli under 2,5 goli w meczu Armenii i Macedonii. Po kursie 1,47, tam faktycznie nie zapowiada się na jakieś wielkie, wielkie strzelanie. I jest jeszcze zwycięstwo Rumunii, która gra z Islandią na własnym boisku. No to Rumunia już nieraz zachwyciła, także no powiedzmy, że zachwyciła, zaskoczyła pozytywnie, więc to jest pierwsza propozycja. Dalej mamy kupon również dubel, dziś trzy duble to są, trzy dubelki. Tutaj równo 200 zł od Dariusza, czyli over 2,5 goli w meczu Malty i Chorwacji. No tutaj przede wszystkim Dariusz liczy na Chorwację, że to Chorwacja tutaj postrzela, że tego overa no tak naprawdę sama pokryje. Z pewnością są w stanie. I do tego zwycięstwo Hiszpanii po chyba dosyć ciekawym kursie 1,52, tam ta Hiszpania już została fajnie poukładana. Wygląda to moim zdaniem ciekawie, równe podwojenie, bo jest 200 zł do zgarnięcia z tego kuponu i jest jeszcze kupon na 219 zł od Michała. I tutaj mamy tak, zwycięstwo o Szwecji z Gruzją. No o Szwecji to wszyscy doskonale wiemy, że potrafią zagrać dobrze w piłkę. Gruzja może niekoniecznie. Ciężki teren, ale raczej tutaj faktycznie Szwecja jest faworytem. I zwycięstwo Portugalii z overem 1,5 gola. Z tego 219 zł to są te trzy podstawowe propozycje od chłopaków za stówę. I teraz tak, overki od Filipa, grane za większą stawkę.
Można sobie to się ewentualnie zerknąć, sprawdzić. Jeżeli coś wam tutaj wpadnie w oko, może się zainspirujecie i wrzucicie do siebie na kupon. I jest jeszcze taki miks od Marcina również na dużą stawkę. No to i oczywiście te dwa kupony to ogromna stawka i naprawdę dużo pieniędzy i tutaj na stawce i jeszcze więcej pieniędzy do zgarnięcia, także no tak to wygląda. Na dzisiaj mamy 5 kuponów na ten pierwszy dzień z reprezentacjami. Pamiętajcie, że są propozycje innych graczy, takich jak wy, tutaj nic pewnego nie ma, nigdy nie będzie i nikt wam niczego nie zagwarantuje. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, jeżeli interesujecie się tematem typowanka, no to warto sobie wbić. Oczywiście trzymam kciuki za wasze kupony, za kupony tutaj na filmie. Bierzcie sobie udział w konkursie, słyszymy się no zapewne jutro. Dobrego dnia. Nara.